Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Hej! Dotykam ciebie, hej! Tak wiruje cały świat, hej! Jestem pragnieniem, hej! Pokaż mi niebo, a wtedy ja będę tęczą, gdy otworzę swe oczy. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, kiedy szukasz pomocy. Dla mnie ty, ja dla ciebie, we mnie ty i my w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja. Hej! Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Hej! Głośniej, kochani, głośniej! Hej! Tak jest! Hej! Hej! Pokaż mi niebo, a ja będę tęczą kolorów z tego co dnia. Pozwól być blisko i świecić dla ciebie, na zawsze będę w tobie, ty we mnie i my w nas. Dla mnie ty, ja dla ciebie, we mnie ty i my w nas. Kiedy wszystko proste jest jak dawniej i wiecznie będzie trwać ty i ja. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Hej! Dotykam ciebie, hej! Tak wiruje cały świat, hej! Jestem pragnieniem, hej!
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak. Kolorowe sny, kiedy ja
dotykam ciebie.
Zwariowany świat, kiedy w nas
tańczy pragnienie.
Kolorowe sny, kiedy ja
dotykam ciebie.
Zwariowany świat, kiedy w nas
tańczy pragnienie.
Hej! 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 Moi drodzy, i tym oto optymistycznym akcentem bardzo wam ślicznie, kochani, dziękuję. Przed wami jeszcze Norbi, więc moc atrakcji. Bardzo dziękuję akustykom, organizatorom i całej tutaj ekipie. No, dziewczyny, koło, a co? Gospodyń, no, normalnie. Bardzo wam ślicznie dziękuję. Trzymajcie się cieplutko, miłego wieczoru, miłej nocy. Trzymajcie się, cześć!